Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Konsolowy Fan, a dzisiaj seria kolejne zakupy. Jest sobota, odwiedziłem sobie miejscowy Lombard, chociaż powiem Wam, szału nie było. Straszna bieda. Nie wiem, czy ludzie przestali po prostu oddawać takie, takie rzeczy typu gry do Lombardu i postanowili sami sprzedawać przez internet za jakieś takie bardziej sensowne pieniądze, no bo wiadomo, że jeśli w Lombardzie ja za gierkę daję pięć złotych, no to oni mm, osobie, która sprzedaje do nich tą grę, nie wiem, czy proponują dwa złote, czy może nawet i jeszcze śmieszniejsze pieniądze. No ale tak jak mówię, no szału nie było, więc nabyłem tam kilka giereczek takich najbardziej ciekawych z P S cztery, to chyba wziąłem wszystko, co tam, co tam mieli. No a z P S trzy trochę więcej tego było, no ale powiem szczerze, no, no totalne krapy i no nie było co, co w ogóle tam wybrać, więc trafiły do mnie tylko dwie gry, jeśli chodzi o P S trzy. No i też jakieś tam szałowe tytuły chyba raczej to nie są. Ale dobra, zacznijmy może od Nintendo Switcha, bo jest nówka sztuka, giereczka i tylko jedna sztuka, bo no jest to nowość, która no po prostu musiała do mnie trafić. A jest to Kirby and the Forgotten Land, jeśli dobrze to przeczytałem. Jest to najnowsza część Kirby'ego, a jak wiecie, uwielbiam tą grę, chociaż na pierwszy rzut oka <laughs> może wyglądać ona mega dziecinnie, ale jest to no, typowa gra Nintendo i powiem szczerze, że tytuł bardzo fajny, w końcu taki w trzy D. No i powiem szczerze, od razu po rozpakowaniu mm, uruchomiłem tą grę. No i spędziłem, powiedziałbym szczerze, no dużo czasu za jednym posiedzeniem. Więc gra mega fajna. Gdzieś tam na kanale mam mm, filmik z dema Kirby'ego, ale to innej części, której jeszcze nie mam w kolekcji, co mnie mega boli, więc i tamtą część będę musiał nabyć. A moja przygoda z Kirbym zaczęła się tak na poważnie, to z wersją na trzy D S a, a jest to Kirby Triple Deluxe i powiem szczerze, gra zrobiła na mnie mega wrażenie. Fajny tytuł, też spędziłem tu no sporo czasu. Kurczę, No mega fajny tytuł, jeśli ktoś jeszcze nie zapoznał się z tym, z, z wersją Kirby'ego, to no zachęcam, bo naprawdę fajne giereczki, takie typowo, żeby się wyluzować. No i przede wszystkim bardzo fajnie wyglądające, bo jest tu tak dużo takiej hmm, grafiki typowo dla młodszych, ale naprawdę fajnie jest to zrobione. Są też takie plansze, gdzie no naprawdę trzeba się mega postarać, żeby to przejść, zakończyć jakoś tak sensownie. Więc ta najnowsza część zrobiła na mnie, tak jak wcześniej wspomniałem, mega wrażenie i polecam, jeśli ktoś ma mm, Switcha, to polecam sobie zagrać. No jak wiadomo, jest to najnowszy tytuł. No i tani on nie jest, bo patrząc na resztę gier, które tam nabyłem w Lombardzie, to szczerze mówiąc, to kosztowało mnie więcej chyba niż tamten cały zestaw, bo cena jest mniej więcej dwieście trzydzieści złotych. Może gdzieś taniej, może nie, nie wiem, ale ja za nią zapłaciłem dwieście trzydzieści złotych. Więc, no jak wiadomo, na Switcha to gierki tanie nie są, jeśli chodzi o takie typowe właśnie gry Nintendo. A tutaj, jak już wcześniej wspominałem właśnie, że szału nie było, PlayStation trzy, jakaś gra SingStar, polskie hity. Podejrzewam, że tu już trzeba mieć dodatkowe akcesoria, jak mikrofon. No ja tego nie mam, no ale nie mówię, że kiedyś nie nabędę, więc fajnie by było mieć jakąś gierkę, żeby przetestować właśnie tego typu akcesoria. No i trafiło właśnie na tego SingStar, a kosztowała mnie gra piętnaście złotych. No i kolejny tytuł, ostatni jeśli chodzi o P S trzy, to jest Tomb Raider. Powiem szczerze, przeczytałem właśnie, że w pełni polska wersja językowa, jeśli chodzi o dubbing i takie rzeczy. Więc to mnie właśnie, mm, no, zachęciło do kupna tej gry, tym bardziej, że gra kosztowała dziewiętnaście złotych. To wydaje mi się, że to nie jest jakiś majątek, chociaż podejrzewam, że może w internecie można nabyć tą grę taniej. No ale no ja zawsze z tego Lombardu biorę wszystko, co takie ciekawsze, więc żeby nie wychodzić tam z pustymi rękoma, czy tam z dwoma gierkami tylko, no to nabyłem też do kolekcji tego Tomb Raidera. A tym bardziej, że wydaje mi się, że no, że chyba go jeszcze nie mam, chociaż mogę się mylić. Na pewno mam wersję na Xboxa One, jeśli dobrze pamiętam. No P S trzy, powiem szczerze, nie odpalam zbyt, zbyt często. No ale z racji takiej, że mam P S trzy, mam sporo gier, więc i to trafiło do kolekcji.
Więc kolekcja w wolnym tempie, ale się powiększa. No i tu mamy giereczki już na P S cztery, a jest to FIFA dwadzieścia. Grę mam, teraz nie pamiętam czy już na P S cztery, czy na Xboxa One, ale mam z wersją Steelbooka, bo Steelbook chyba był do tej gry dokładany za złotówkę, jeśli dobrze pamiętam. No a ta gra kosztowała mnie w Lombardzie dziewiętnaście złotych, więc no kupiłem, bo mówię, nie byłem pewny, czy mam na Xboxa One, czy na P S cztery, a to też nie są jakieś kolosalne pieniądze, więc nawet jeśli mi się jakiś dubel trafi, to jakoś to przeżyję. Kolejna gra FIFA siedemnaście. Wziąłem z racji takiej, że gra kosztowała pięć złotych, więc no nie wiem, do czego to porównać teraz, te pięć złotych to naprawdę mega tanio, jeśli chodzi o grę. No i nawet ze względu na same pudełko by się opłacało. Też nie pamiętam, na pewno mam na Xboxa One. Jeśli chodzi o P S cztery, no kurczę, nie, no nie pamiętam, ale jest w kolekcji, niech będzie. Kolejna gra Star Wars Battlefront. Jak wiadomo, no na singla to tu jest bardzo mało rzeczy do zrobienia, jakieś tam krótkie misje, nazwałbym to pokazem bardziej, jeśli chodzi o, o grę. Kosztowała piętnaście złotych. No i powiem szczerze, że mm, grę mam na Xboxie One, no ale mówię piętnaście złotych, a zawsze ta kolekcja na P S cztery też się powiększy, więc myślę, że też dobry, udany zakup. No i tutaj już po cztery dyszki, dwie sztuki. Każda kosztowała cztery dyszki mnie, a jest to Red Dead Redemption dwa, którego też już posiadam na Xboxie One, którego przeszedłem. No i często i gęsto gram jeszcze online, mam tam klasę, jeśli można to nazwać klasami, yy, kolekcjonera, gdzie tam jeżdżę sobie po mapie, zbieram właśnie te różne te znajdźki do handlowania, więc gra naprawdę mega mi się podoba, jeśli chodzi o fabułę, to no mega wrażenie na mnie zrobiła, coś pięknego, nazwałbym to nawet w miarę arcydziełem. Powiem szczerze, gierka naprawdę no zachęca mnie do częstego powrotu, więc fajny tytuł, ale jak wiecie, mam Xboxa One Fat, no i tam gra no wyglądała jak wyglądała. Kupiłem właśnie teraz z tą myślą na P S cztery, że ogram sobie ten tytuł na P S pięć i już tym monitorem, którego mm, gdzieś tam nabyłem w którymś odcinku cztery K. No i tak obstawiam, że może będzie to ładniej wyglądać, no ale zobaczymy.
Więc, no mówię, ze względu właśnie na P S pięć i monitor cztery K kupiłem ten tytuł, a czterdzieści złotych wydaje mi się, że też nie jest jakieś duże pieniądze, tym bardziej płyty są jak nowe, zero rysek, czy nawet odbić palcy, więc no tak jakbym ją nabył w sklepie, jest też mapka, nie wiem, czy powinno być coś więcej, później sobie porównam może z tą wersją na Xbox One, które mam. No i ostatnia gra, też P S cztery, a jest to Death Stranding. Gra, powiem szczerze, nigdy wcześniej no nie miałem okazji się z nią zapoznać, nigdy jej nie odpalałem, nawet nie trzymałem w ręku pudełka od tej gry. No a teraz też za cztery dyszki nabyłem. Chcę zobaczyć też, jak gra się prezentuje w ogóle, czy, no, czy wciągnie mnie ten format gry, bo jak wiadomo, jak wiadomo została nazwana jakimś tam mm, kurierem dostarczenia paczek, ale graficznie mega mi się podoba, bardzo fajnie jest zrobiona, więc chciałem to odczuć na własnej skórze, więc na bank będzie zainstalowana, wypróbowana, a, a już mi się czasami spodoba, no to troszkę tam sobie ogram, bo jak wiadomo nie jest to gra na jakiś krótki czas. Trzeba pos-, yy, jak to <laughs> sorry, dawno nie nagrywałem żadnego filmu. Trzeba no poświęcić trochę czasu, żeby tę grę przejść. No i tak samo było właśnie z Red Dead Redemption dwójeczką. Też nie jest to gra na jakąś krótką metę, bo sama fabuła zajmuje już kilkadziesiąt godzin, ale jest mega ciekawa, więc i tak postanowię sobie ją przejść drugi raz. No a z tą grą zobaczymy, mam, na, mam nadzieję, że też mnie w jakiś sposób wciągnie, tym bardziej, że gra jest w polskiej wersji językowej, więc na pewno się zapoznam z tym tytułem. No i co? Tak wyglądają dzisiejsze zakupy, sobotnie zakupy. Jak wiecie, zawsze w sobotę odwiedzam te lombardy, bo no z taką myślą, że coś się tam ciekawego trafi. No i teraz trafiło takie coś. Mi się wydaje, że nawet w miarę fajne tytuły, jeśli chodzi Death Stranding, Red Dead Redemption. No ta reszta to jest taka przysłowiowa, o, byle do kolekcji. No i najbardziej dumny jestem właśnie z tego nowego Kirby'ego. Gdzieś tam na kanale jest wersja demo, yy, wcześniejszej wersji, jeśli chodzi o Kirby, którego nie mam w kolekcji, a też chciałbym nabyć, więc coś tam będę musiał robić w tym kierunku, żeby to było jakoś niedługo, może po skończeniu tej gry. To co? To by było wszystko w tym odcinku. Nie ma szału, no ale zawsze coś tam do tej kolekcji trafi, chociaż i tak już mi brakuje półek na regale. Tyle tego jest. Jeśli wytrzymałeś do końca, to standardowo wielki szacun. No i trzymajcie się, widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!